Dzień dobry, drogie koziorożce, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu styczniowym. Moi drodzy, mam nadzieję, że wszystkim Wam cudownie minęły święta, że wszyscy są zdrowi, zadowoleni, najedzeni i że dostaliście cudowne, wspaniałe prezenty, mieliście czas na spędzenie go z rodziną, z bliskimi. I już patrzymy, co u Was w styczniu. Pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Jeśli czujecie, że to nie jest Wasza historia, bierzcie to, co rezonuje, resztę odrzucajcie. Być może jest to dla kogoś innego lub też sprawdźcie inne miejsca w swoim horoskopie, w tym ascendenty. No dobrze, drogie koziorożce, sprawdzamy, co u Was, jak sytuacja ma się u Was. Ok. Dobra, moi drodzy, trójka mieczy u Was wychodzi jako temat przewodni i temat główny i jest to przede wszystkim dla Was informacja, że albo macie poczucie złamanego serca i jeszcze tutaj dochodzicie do siebie po jakiejś sytuacji bólowej, rozczarowania, być może jakaś sytuacja, gdzie macie poczucie bycia zdradzonym, jakieś sytuacje relacyjne trudne, szczególnie sytuacje trzecie tutaj się pojawiają. Pamiętamy o tym, że sytuacje trzecie to nie tylko inny mężczyzna, inna kobieta, ale to też często jest praca, inni ludzie, inne osoby, które ingerują dosyć mocno w relacje na tyle, że ona się staje trudna do utrzymania i bardzo często wtedy pojawiają się różne konflikty bądź też sytuacje bólowe i stresowe. Trójka mieczy też może być energią, która mówi o potrzebie skupienia się na logice, nie na emocjach. Czyli może coś Was uwiera, może coś Was boli, na przykład w pracy, nie wiem, się nie spełniacie, bądź też w jakiejś innej dziedzinie życia i karta odwołuje się tutaj do tego, żebyście nie skupiali się w takich sytuacjach bardzo na emocjach, bądź też na uczuciach, jakie generuje w Was ta sytuacja, bo to nie pomaga, wręcz przeciwnie. Natomiast warto jest się skupić na tej energii mieczowej, czyli właśnie na tym, co podpowiada Wam umysł, bo to pomoże Wam ruszyć, bądź też sprawnie działać w nie do końca sprzyjających okolicznościach. To, co nam się pojawia w przyszłości, to trójka kielichów. Bardzo możliwe, że tutaj był jakiś okres, znowu mamy sytuację trzecią, jeśli chodzi o związki i relacje, więc bardzo możliwe, że ta sytuacja trzecia się ciągnie i jest Wam z nią teraz trudno.
Możliwe, że tutaj było jakieś pojednanie, jakaś celebracja, może jakieś duże nadzieje, może też to był okres dla Was zabaw, cieszenia się, wspólnego, radosnego przebywania ze sobą. I właśnie teraz ta trójka kielichów od tej pozytywnej, emocjonalnej strony przechodzi na tą trójkę mieczy, czyli na tą logikę. Dla niektórych z Was ta energia może równie dobrze świadczyć o drobnostkach, czyli było fajnie, było miło, był czas rodzinny, był czas, kiedy mogliśmy się na sobie skupić, a teraz wrócił styczeń i trzeba wziąć się w garść i te wszystkie miłe i fajne rzeczy, które były, zostawić gdzieś tam w przeszłości. To, co Was będzie blokowało albo co jest dla Was wyzwaniem, to jest szóstka buław. Szczególnie dla osób, które mają tutaj jakiś temat relacyjny. Trudnością może być dla Was Wasza duma. Z jakiegoś powodu możecie nie chcieć się do czegoś przyznać, możecie nie chcieć czegoś odpuścić, zaakceptować, więc tutaj to jest być może dla Was trudne. Może to być też energia, która w styczniu mówi o potrzebie pokazania siebie, swoich osiągnięć, byciu trochę na świeczniku, bycia dumnym nie tylko z tego, kim jesteśmy i kim my w ogóle sami w sobie jesteśmy, ale też z tego, co robimy. Jeżeli się na przykład nie spełniacie w jakimś miejscu, które Was bardzo rozczarowuje, albo nie macie takiej relacji, którą możecie się pochwalić, to możecie czuć, jakby Wam czegoś w życiu brakowało, jakiś tutaj niedosyt, bo chcielibyście wyjść z tym do świata, do ludzi i powiedzieć: jestem tutaj dumny, zbudowałem, zbudowałam tak dużo, tak wiele, ale nie bardzo może być z czym wyjść do ludzi. Więc tu odzywa się niestety trochę pokora i obniżenie tych swoich wymagań, jeśli chodzi o własne osiągnięcia, i może z tym Wam być trudno. Jeśli chodzi o wynik potencjalny dla Was, to mamy kartę mocy. Tu nam się pojawia też energia lwa. To jest przede wszystkim karta siły, czyli karta, która mówi o umiejętności zarządzaniu naszymi żądzami, dokładnie tak to nazwę, czyli tym dzikim zwierzem, który w każdym z nas jest. Tu akurat są przedstawione lwy i gdzieś tam chyba tygrysy. Chodzi o to, żebyśmy potrafili wyważyć w racjonalny sposób, w którym momencie tego dzikiego zwierza obudzić i pozwolić mu wyjść na zewnątrz, w którym momencie go wyciszyć. Oczywiście to będzie dla Was trudna sztuka. To może być też karta mówiąca o powstrzymywaniu się przed czymś, przed jakimś ruchem, bądź jakimś działaniem, które nie do końca może być racjonalne i które może Was niesamowicie kusić. Tu jest też dużo pasji, dużo namiętności, którą być może z jakiegoś powodu musicie supresować. Szczególnie jeśli są osoby trzecie, bardzo możliwe, że będziecie się odwoływać właśnie do swojego rozsądku na zasadzie nie. Idźmy tą drogą, która jest rzeczywiście logiczna, emocje odstawiamy na bok i staramy się ugłaskać te namiętności, które się w nas budzą. Karta siły sama w sobie też mówi o tym, że macie siłę i zdacie też sobie sprawę pod koniec miesiąca na to, żeby przetrwać ten okres, żeby sobie poradzić z tym, cokolwiek Was tutaj w tej trójce mieczy boli bądź rozczarowuje. Karta rada to siódemka denarów, czyli daj sobie czas. Daj sobie czas, daj sobie przestrzeń, ziarno zostało zasiane. Potrzebny jest teraz czas na to, żeby pewne sprawy się uspokoiły bądź też wyjaśniły. To jest też budowanie długoterminowe, to są też inwestycje długoterminowe. Karta siódemki denarów mówi, żebyś zebrał plony, będziesz musiał poczekać, żeby odkryć, co z tego masz albo dokąd ta sytuacja zmierza. Będziesz musiał uzbroić się w cierpliwość, będziesz musiał bądź będziesz musiała. Także co nagle to po diable i rzeczywiście ta karta mocy bardzo Wam się tutaj przydaje. Dobrze, zobaczmy coś więcej na temat szóstki buław. Dlaczego ona nam się tutaj pojawia? Co ta szóstka buław dla Was oznacza, ta blokada? Karta śmierci. Słuchajcie, karta śmierci chyba weszła w styczniu, przynajmniej na razie w większości znaków i już mnie wcale ona nie <laughs> zaskakuje. Bo na tyle, na ile jest kart ciągle albo na tej, albo na tej pozycji gdzieś tutaj się pojawia w dopowiedzeniu. O czym mówi karta śmierci? O tym, że trzeba zaakceptować, że wszystko się zmienia. I z tym możecie mieć problem w styczniu, że dużo rzeczy ulega zmianom i nie mamy na to wpływu. Na niektóre rzeczy mamy wpływ, na niektóre nie mamy, więc u Was tą trudnością i tym wyzwaniem będzie zaakceptowanie, że właśnie pewne sprawy nie toczą się zgodnie z tym, jak założyliście albo jak chcielibyście, że wyglądają. I tutaj ta zmiana, ta transformacja u Was zdecydowanie jest potrzebna, żeby uelastycznić się do tego, co oferuje Wam życie i co Wam przynosi. No bo nie wszystko jesteśmy w stanie mieć. Zobaczmy w takim razie, dlaczego tutaj jest karta mocy.
<laughs> Karta mocy, karta mocy, dobra. Karta siły, karta mocy. Zobaczmy coś więcej. Cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość. Cierpliwość, spokój, opanowanie. To bardzo tutaj wybrzmiewa u Was, wręcz podwójnie. Trzeba będzie zacisnąć nie tylko pasa, trzeba będzie wszystkie swoje namiętności, będzie trzeba zapanować nad tym, czegokolwiek one nie dotyczą, być może jakichś nawet innych planów, niekoniecznie związków i relacji, może macie jakąś, nie wiem, chęć wyjazdu i na przykład trzeba będzie to przełożyć, czy jakiegoś urlopu, czy jakichś innych przyjemności. Także tutaj trzeba będzie cierpliwie poczekać. Dobra, zobaczmy, co więcej mają dla Was karty wyroczni. Mamy ciemność. Mamy ciemność, Sylwię Plath. Słuchajcie, doczytam sobie, co oprócz tej ciemności jeszcze ta karta reprezentuje, bo ciemność to jest dla mnie za mało i jakoś mi się to nie do końca spaja z tym Waszym czytaniem. Więc zaraz sobie znajdę. Okej, tu jest furia, życie w ciemności, intensywność. Ja myślę, że to są właśnie te wszystkie emocje, które supresujecie w karcie mocy, które musicie utrzymać w ryzach, tak? I to jest, można mieć tutaj właśnie poczucie takiego życia w ciemności, czyli nierealizowania tego, co bym chciała zrealizować. Nie mogę pokazać, że jestem dumny, dumna, nie mogę się pochwalić, nie mogę powiedzieć całemu światu, jaka jest do końca sytuacja, tylko muszę tutaj cierpliwie poczekać. Może to dla niektórych z Was być takim ciemnym miejscem, niewygodnym miejscem, takim niespełnieniem, tak to nazwijmy. Co jeszcze dla Was mają karty? Emocje są bardzo intensywne. To jest druga karta, nawet trzecia bym powiedziała, żeby nie powiedzieć, że czwarta. Ach, drogie koziorożce, co ja mam Wam powiedzieć? No, będzie trzeba nad sobą bardzo silnie panować. Coś w Was z jakiegoś powodu nie może wyjść na światło dzienne. Ja wiecie co, jeszcze tak sprawdzę tą trójkę mieczy, bo dlaczego ona tutaj jest?
Ok. Ok, tutaj znowu mamy emocje. Uważajcie na wszelkiego rodzaju awantury, afery, na triggery. Mogą być to w życiu emocjonalnym, ale nie tylko. Tam, gdzie będziecie czuli, że sprawy nie idą w waszym kierunku, raczej w kierunku takim, który sobie wybraliście czy wymyśliliście, będziecie się kłócić, będziecie się spierać. Tylko problem polega na tym, że tutaj ta karta sugeruje, że może popłynąć parę słów za dużo, że możecie zrobić coś, czego będziecie żałować, że na skutek pewnego afektu bądź też pewnych informacji, zdania sobie sprawy z pewnych rzeczy możecie po prostu wpadać w szał, dosłownie. Dlatego tutaj mamy tak dużo kart mówiących o tym, żebyście uzbroili się w cierpliwość. To będzie dla Was bardzo emocjonujący miesiąc, ale te emocje nie działają na Waszą korzyść. Więc uważajcie tutaj, moi drodzy. Drogie koziorożce, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie i za słuchanie. My się widzimy już niedługo w kolejnych filmach, także do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.